W Polsce też mamy skakuny, proszę bardzo. Wydaje mi się, że to nie znam się na właściwych pająkach, natomiast to jest jakiś rodzaj resusa. Piękny maluszek. Właśnie skoczył, zanim włączyłem nagrywanie. Mogę złapać. O, złapałem trochę ostrości na nim. Zasuwa sobie po doniczce. Skoczysz mi na rękę? Tak. Z czego zaraz wolno tutaj bluszcz, bo stąd właśnie wyszedł. Śliczny maluch. No uciekaj. Poszedł.